Cześć wam wszystkim, ja jestem RadQu, a to jest drugi odcinek z gry Plague Tale Innocence. Była długa przerwa ze względu na wszelkiej maści święta, sylwestry i tak dalej. Ale już będziemy wracać pomału. Postaram się robić to w miarę regularnie. Pamiętam, że poprzednim razem uciekliśmy z naszego domu, bo jakaś banda napadła na dom, zabili ojca, zabili matkę chyba też, z tego co mi się przynajmniej wydaje. I razem z młodszym bratem uciekamy. I gdzieś tam, o właśnie, gdzieś dopłynęliśmy rzeką. Dopłynęliśmy, to jest źle ujęte.
The village must be further on.
Rzeka nas wyrzuciła gdzieś.
Someone there should be able to help us find Laurentius.
Wydaje mi się, że to byłoby bardziej prawidłowe określenie, ze względu na to, że nie wygląda to, jakby płynęli. I patrząc na nurt rzeki też wydaje się to mało prawdopodobne.
Hugo? Hugo?
Co się stało?
Mummy won't be happy when she finds out I fell in the water.
No, nie wiem, czy na pewno tak będzie.
Well, let's not mention it when we see her, all right? Come on. First we have to get dry.
No tak, najpierw trzeba się wysuszyć. Czy coś tu jest ciekawego w okolicy? Czy ja coś tu mogę zebrać, czy...
Amicia, why did they want to capture us?
I don't know. I don't want to think about it right now.
No, przychodzi tak po prostu.
We'll ask Laurentius to take us to see Mummy and Daddy.
Słabo dopracowane.
Yes, of course.
Ale nie ma co tutaj narzucać standardów innych gier, innych producentów, bo mimo wszystko inni wytwórcy gier są o wiele bardziej rozwinięci, mają większe zasoby na to, żeby zrobić tak dokładne animacje.
Where is everyone? An amulet.
Oh, Mummy gave me one once.
Me too. Someone must have lost it. I think we can take it. It could be useful.
That way we'll be protected.
No proszę. A jak tak właśnie patrzyłem, zresztą było widać.
Oh,
Cały czas zerkam na prawo, nie jestem <laughs> przyzwyczajony jeszcze do
Hugo, not now.
but...
kamery.
Don't touch them. They're all rotten.
But I'm hungry.
How can you think of food right now?
Coś mi się z myszką chyba podziało przez moment. No coś się z tą myszką dzieje ewidentnie.
E, dlaczego tak się zacina? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Nie, tak być nie może. Dobra, szybkie cięcie. Ja spróbuję coś z tą myszką zrobić. Więc zaraz się widzimy. Dobra, już jestem z powrotem. Zaraz się okaże, czy nie będzie żadnych ścinek, ale tak jak teraz patrzę, nie widać, żeby coś takiego się działo. Tak więc możemy ruszać dalej. Aczkolwiek ja i tak chcę pobieg- pobiegać tutaj, pozwiedzać. Może coś ciekawego znajdę.
Smoke. There must be a lot of people.
No proszę. Zaraz się okaże, co tutaj się dzieje. Mm-hmm. Z drzwiami nie mogę wejść w interakcję. Na wozie nic nie leży. Tutaj też nic nie zrobię. Tutaj zresztą podobnie.
Excuse me, please wait. Madam? What's the matter with them?
They look scared.
Tam czy tam mam iść? Gdzie ten dym był? Już go nie widzę. Super. Nie wiem, biegnę tędy, bo
I don't believe it.
They're hiding.
no właśnie chciałem powiedzieć, że bioro zamykają się wszędzie. Tu się przejdę.
We've waited too long. I told you we need to leave.
And go where?
We lose everything.
Someone's there.
We'll come back later when things are better.
We'll all be dead before things get better here. That's enough.
To.
Please, somebody help us!
Go away.
O, kamienie.
You're not wanted here.
But I'm, I'm your lord's daughter.
No nie wydaje mi się, czy to był, czy to jest dobry pomysł tak się przedstawiać, że jestem córką waszego lorda, waszego władcy. O, tu mogę wejść w interakcję.
Excuse me, I'm the daughter of Lord Robert de Rune. We were attacked, we need help.
Please, it's very cold.
Eee, e, słuchaj, udało ci się trafić na odcinek. Jeżeli zobaczysz ten odcinek, możesz odezwać się w komentarzu. Nie spodziewałem się, że będą wyskakiwały mi takie powiadomienia.
Anybody there? I'm with my little brother. The de Rune estate was attacked. I'm begging
Zaraz to wyłączę, ale gratuluję. <laughs> Naprawdę gratuluję, masz takie szczęście. Okej.
you, please help us.
Hello? Please, can you open the Door. We're wet and hungry.
What on earth is going on?
A, tam poszedł. Dobra. Zapomniałem na samym wstępie zaprosić was jeszcze na Twitcha, gdzie odbywają się transmisje. Yy, może niezbyt regularnie, aczkolwiek planuję, żeby w niedzielę i środę odbywały się transmisje, a w środy i piątki na kanał trafiały nowe odcinki.
Is anyone there? We need help.
I myślę, że w tym tygodniu już nawet zacznę.
No one is going to let us in.
Nagram teraz ten odcinek.
What's the matter with them?
Może nie będę na zapas nagrywał, jeszcze zobaczymy. Wy zresztą będziecie widzieć sami, a ja jeszcze nie jestem pewny niczego. Gdzieś się zgubiłem, nie wiem gdzie jestem, gdzie ja mam iść w końcu. Tu w lewo? Chyba tak.
Oh, look, someone's drawn something on the doors.
Come back here. That means there are sick people in these houses. Don't touch anything.
Oh, they're not allowed to go outside.
It's more serious than that. It means that we could catch their illness, so stop running around.
All right, sorry.
O kurczę, a co tu za choroba? To dlatego ludzie się tam pozamykali i nie chcą wychodzić do innych. No dobra. Cały czas mam w głowie teraz to powiadomienie.
The village is contaminated. That's why everyone's hiding.
Coś tam się dzieje.
I can smell something cooking. Is it fair?
It doesn't sound like a fair.
I raczej to nie jest gotowana potrawa.
Good Lord.
O ludzie. Tak jak mówiłem, raczej to nie jest gotowana potrawa.
You! I'm begging you! Go get help!
Well, I'll be damned. Here's the rest of them.
What? No, wait, we're just looking for someone.
And you found him. It's your damn music what brought them out, huh? Those dirty vermin that invaded our church. That filth would attack our children in their beds and gave them the black thing.
Co?
But now you found Conrad Malfort.
A dlaczego palą tą kobietę? Przepraszam bardzo w takim razie.
And I'm telling you, this is the last village you'll infect.
Myślę, że jest wiedźmą?
Amicia!
Come on.
O, to biegniemy.
What's happening, Amicia?
Just run!
But why are they angry? Are they going to burn us too?
Ej, to ciekawie przemyśleli tę grę.
We have to hide, Amicia!
Here, get inside, quickly! Stay here and not a sound.
All right.
All's quiet.
He's going to see us.
Don't move.
Just have to wait and...
Wait.
Eh? What's that? Come to Daddy!
No nie wyszło. Dobra, drugie podejście. E, rozpocznij. Niech będzie.
What the? Hmm?
Czy ja miałem jakąś możliwość rzucać? Miałem jakąś możliwość rzucać kamieniami bez, bez wyciągania procy. Tylko nie pamiętam, jak to szło. Yy, nie gra, tylko sterowanie. Klawiatura. Yy. Aha, okej. Control. Lewy przycisk myszy.
What was that noise?
It's okay, Hugo.
I'm coming.
Więc tak, ogólnie to wyciszyłem mikrofon. Nie wiem, w którym momencie. Zapomniałem odciszyć. Tak więc będziecie mieli moment po prostu bez dźwięku.
The chain doesn't look very strong.
But it will make some noise, right?
Do you have a better idea?
Ej, dobra, to jak ma zrobić dźwięk? Dźwięk ma zrobić. Jak ma narobić hałasu, to no właśnie chciałem zobaczyć, czy nic tu nie ma więcej. Ale z tego, co widzę, to nie ma. Dawaj te kamienie.
Let's push this.
Right.
A gdzie ja mam to pchać? Tu?
Ah.
Nie, serio, gdzie ja mam to pchać? Sami mi go odstawią tą skrzynię, jak już będzie na miejscu. A tu jest miejsce, widzę już, dobra. Stawię ten materiał, fragment materiału bez dźwięku po prostu. Mikrofon miałem wyciszony. Nie zauważyłem.
Come, I'll get you up.
Uh-huh.
Mówi się trudno, no. Może następnym razem nie zrobię takiej głupoty, cóż mogę powiedzieć.
Uh, well, we got out.
So we can leave now, right?
If they don't find us again.
But you have your sling. You can protect us.
It's not that easy, Hugo.
Oh.
Dlaczego miałby zostać?
Oh no, quickly, quickly! The ladder, go and climb, you first!
It doesn't look safe, Amicia.
We're running out of time, they're coming!
It's, it's going to break.
Tak po prostu mam podejść, czy jeszcze coś muszę nacisnąć?
No, no!
I told you.
Hugo, where are you going? Don't leave me!
Amicia, come here, this side.
There you are!
I found this so you can climb up.
Well done, I'll get it to fall. Watch out!
A, tam rzucić muszę.
No dobra, tylko to, co mi to daje?
Come on, come on.
On to zrzuci?
Here you go.
Well done.
No nie odsuwaj się, tylko podejdź.
I was scared.
I'm sorry about the ladder.
It's my fault. You were right.
We need to go home.
We can't. Not without Laurentius.
Tu nie ma nic, tu nie ma nic.
Amicia, hide.
Well, where the hell are they? Conrad, we've surrounded the area. They were here a few minutes ago. The two of you surrounded the whole area? Get out of here!
We dwóch otoczyli cały obszar.
Conrad lost his mind when his kid died. We have to burn innocent people? Chase kids? Meanwhile, the plague spreads through the village.
You think it's no...
Eh?
Dobra, on poszedł to sprawdzić. Tymczasem ja mogę wyjść tutaj. Próbować zakraść się. Tędy właśnie. O, teraz z bankiem mam rzucić. No dobrze. Też tak celuję po prostu.
I did hear something. I know I did.
Dobra, tamten mnie nie zobaczy, ten też już nie.
Over there. Movement.
Nic się nie poruszyło.
Oh no, not again!
W złą stronę pobiegłem.
Which way? I don't know!
Długo to jeszcze tak będzie trwało?
There's no way out.
Oh no. Quickly, please.
I'm trying, I'm trying.
Odwrócić się nie mogę, chciałbym zobaczyć, gdzie są.
It won't hold them for long. Quickly, quickly.
They know we're here.
No, it's stuck.
There's no escape! Break this bloody door down!
Ja mam w to po co cisnąć, bo nie wiem. Co ja mam zrobić? Ej, nie, na serio, co ja mam zrobić w tym momencie? Bo na pewno nie tak... Na pewno nie stać, nie czekać, tylko przez okno go mogę
Hugo, go through there. Open it for me.
Right.
podsadzić. Naprawdę.
They blocked it with a plank.
Can you unblock it?
I'm trying.
Hurry! Quickly, Hugo, please!
Dlaczego ja nie wpadłem wcześniej na to, że można małego dzieciaka podrzucić, podsadzić do okna?
Hugo, he's here! Hugo, do something!
Come on, Amicia. I have to stop Amicia.
Oh, please, we've got to carry on! Just a little further!
No dobra, tylko jak długi będzie ten kawałek?
A dead end! We're finished!
This way. Don't be afraid. Come in.
No dobra, jestem, wszedłem. I co?
Shh. It's the most infected part of the village. Where are they?
Listen, we'll tell Conrad we lost them. I'm not staying here.
No dobrze, tylko co to jest?
Rest now. You're safe. They'll never come looking for you here. You're soaking. There are clothes you can change into upstairs. In a chest in the bedroom.
No dobrze, ale kim ona jest?
Ah, are you sure? Thank you.
Na górze, no dobrze, tu jest na górę. A co jest tu? Nie mogę z tego korzystać, okej. Niech będzie. Tutaj też nic nie widzę ciekawego. To jest chyba jedyna opcja, ta skrzynia.
<sighs> That's better. What about you?
We have to go and find Mummy, Amicia.
Not yet. She told us to find Laurentius.
That's silly! We're going to get caught.
Hugo! We're going to do what she told us and that's it. Hugo, wait!
No i co, ja gonić go mam? Ja bym chciał się tu rozejrzeć. Daleko nie ucieknie.
Incense. The same as Mother used to use.
O, no proszę. O, mogę wcisnąć I. No cóż, nie jest to zbyt mądre.
They fit you. Good.
Jeżeli...
They belonged to my grandchildren. Oh, my, my name is Clervie.
Nie jest to zbyt mądre, jeżeli kadzidło ma spalić,
I'm Amicia, and this is Hugo. Say thank you, Hugo.
no powiedzmy pół wioski.
Thank you.
Clervie, what is happening here?
Bo kiedyś nie mieli za bardzo jak tego zatrzymać. A w którym momencie ona się przedstawiła?
The, the plague. So many people dead. And those still alive have... But where are your parents?
At home, they're waiting for us.
We're looking for a doctor. Laurentius.
A doctor. Perhaps a, a man did come and help at the hospice early on.
Może coś wie?
The monks might be able to tell you more, but they haven't been seen recently.
What?
No one goes near the church anymore.
It's all we have. We must go and see.
You'll die there. But no one listens to old Clervie anymore, so Anyway, I see you have a sling. You're going to need it, but it'll be no use to you in that state.
Naprawdę. Ja nie rozumiem tego, dlaczego proca w tej grze to jest tak potężna broń.
Go to the backyard. You'll find some new strips of leather there. And feel free to use the workshop in the next room for your repairs.
That's very kind of you.
No proszę. Skąd kiedyś ludzie brali gumę?
Feel free to use the tools by the workshop.
No dobra, tam. To jak to? Ona powiedziała chyba, że gdzieś tu jest guma.
Right, got the leather. I just need the tools.
Kura? Ale co to już nic więcej tutaj nie ma? Tyle? A może, może ja źle przeczytałem.
The tools.
Dobra, nie było pytania.
Right, let's get to work. Come on, keep calm and concentrate.
A w jaki sposób ona się psuje?
That's much better. With the right materials, I could improve it even more.
Ale tego jest, kurde. Linka, sakiewka. No proszę. Więcej materiału mogę przytrzymywać. Torba z amunicją, więcej amunicji. Sprzęt. Ej, trochę tego jest do ulepszania. A, a tu jest ten cały leksykon.
Right, I must go and thank Clervie.
Naciskając I. O kurcze. Ej, super sprawa. Co ja mam teraz robić? Bo tak. O.
Ah, so?
Czyli jednak tutaj wrócić.
It's a lot better. Thank you, Clervie. Thanks for everything.
So that's where you lost them. Yeah, they won't survive long around here if you ask me.
What on earth are you doing? Put that mallet down. Are you stupid or what?
I am not stupid!
Don't shout.
Children, that's enough noise.
I want to see Mummy!
Shut up! You're going to get us killed.
Mummy will protect us!
That's enough.
I want to see Mummy!
Mummy is dead, Hugo. You'll never see her again. Or Daddy.
Amicia,
You're, you're lying.
No, nie jest niczego świadomy.
They were killed at the house. Both of them, so shut up.
You're lying, lying. I hate you.
please stop.
Hugo, no! Hugo, wait!
No.
Don't go out, you're mad!
Ej, nie gadajcie, że znowu będę musiał przed nimi uciekać.
Hugo, come back!
Gdzie on tam pobiegł? Dobra, widzę go.
What's he doing?
Oh no, he's going to get us killed!
Ej, bo już nawet go nie widzę. Dobre tempo ma.
Hugo, please! I'm sorry! Wait! My God. Oh Lord! Hugo! I shouldn't have shouted! Please listen to me!
No tak. Sama mówiła do niego nie krzycz, a teraz biegnie.
I'm sorry!
Sama krzyczy. No, kacz. Zablokowała się. No.
Oh no! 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 Let him go!
So that's where...
No! I... I, I didn't want to.
Amicia! Amicia!
Ej, bo nie mogę kamerą ruszać.
Hugo! I'm... I'm coming!
Naprawdę załatwiła chłopa w procy. Dobra, tam on poczeka. Nic ciekawego nie miał, nic tu nie mogę przeszukiwać. Chyba tutaj nic ciekawego nie znajdę. Ale skoro teraz ją woła, to dlaczego ucieka?
Oh, please say he's alive. Please say he's alive. Hugo!
Nie rozumiem.
Let go of me! Uh, let go of me!
Stop squirming.
Amicia!
We're just waiting.
Amicia!
You're not gonna put me in the ground. Ah, I'm gonna start with you. Why'd you have to come, idiot?
No, please!
This armor has stopped axes and
Don't make me!
Ej, co ja mam zrobić?
swords.
Ah, there has to be a way to get that armor off.
Ah, quick.
Please, no! I don't want... Let us go!
Is that how you're trying to... Too late.
Get your hands off her!
Ah, you're a slippery one. But one hit's all it takes. Just one. Ah, I know what you're like.
No proszę, tak to wygląda.
Fine. I can use that to my advantage. Ah, I... Come on, Conrad. Show 'em what you do best.
Ej, kamieni nie mam. W którym momencie się skończyły?
Ah, just a bit rusty. Ah, you're a slippery one, but one hit's all it takes. Ah, I'm not scared of dying, you know. You took away from me the only thing I had.
No! Don't make me do this, please!
Ah.
Amicia! Amicia!
Ah. Yeah, keep it up. Only death is enough. Let's get this over with.
No przecież wykonywałem unik. Oj, i teraz cała zabawa od początku. Niech będzie.
You think you can defeat me? I fought in two wars, you know.
No dobra, nie zdążyłem drugiego. Albo nie, z kamieniami poczekam, bo w sumie to mi odnawia chyba wszystkie. To mi chyba odnawia wszystkie.
Come on, Conrad. Show 'em what you do best. I know what you're like.
Dwa.
Fine. I can use that to my advantage.
Trzy.
I'm not scared of dying, you know. You took away from me the only thing I had.
No! Don't make me do this, please!
Amicia! Amicia!
What's the matter? Scared of killing someone? Keep it up. Only death will stop me.
O, ho, ho, w ostatnim momencie. Ej, to mi tylko trzy kamienie przywraca? Naprawdę? Ja myślałem, że więcej trochę. Ile już czasu? Już pół godziny mam materiału, chociaż jak powycinam, to będzie mniej.
Amicia,
No, on też nie wie, co się dzieje.
you, you killed him.
No, tak to właśnie wyglądało.
Come on.
Dlaczego dopiero teraz wywnioskował, czy też się domyślił chłop, że zeskoczyć przecież można przez ten mur. O. Dobra. Rozdział trzeci rozpoczyna się, tak więc myślę, że można skończyć na tym dzisiejszy odcinek.
Look, Amicia.
Dziękuję bardzo Wam za oglądanie i cóż mogę powiedzieć więcej. Wyczekujcie kolejnego. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, kolejny pojawi się w okolicach czwartku, piątku i do zobaczenia. Tak jeszcze dodam, zapraszam jeszcze raz na Twitcha, gdzie odbywają się transmisje. W niedzielę piątego lutego rozpoczniemy już taki normalny cykl. Niedziela, środa, transmisja. Zapraszam serdecznie.